Dobra, zbuduję największe imperium. I zacznę od Słowacji.
Pum.
Teraz ty Czechy.
Pum, ja się nie poddam. Pum.
O, to teraz szykuj się na wpierdziel.
Pum.
Czechy i Słowacja przejęta, kogo teraz?
Polsko, co ty tu odwalasz?
Buduję imperium.
No to nie jesteś już w NATO.
Czas przestać się mazać i dokończyć budowę Imperium Polskiego. Zaatakuję se Kaliningrad.
Ło, to chyba ci się w głowie poprzestawiało.
Pum.
Białoruś, zaatakuj Polskę.
Okej, Polsko atakuje cię.
Patrz, mam kapcia.
O kurde. Pum.
No, ze mną się nie zadziera. Łotwa, Litwa, Estonia, wasza kolej.
Pum.
Chcesz zrobić Unię Polsko-Węgierską?
Okej. Pum.
Ukraino, dasz mi parę prowincji, w zamian ja ci dam parę moich na Białorusi.
Okej.
Pum.
Austria, teraz twoja kolej.
Nie dasz rady.
Pum. Jednak dałem. Wezmę se parę prowincji od Niemiec. Pum.
To masz przesrane.
Pum. Tylko, że teraz jestem silniejszy. Pum. Dobra, tyle terenów ci wystarczy. Zaatakuję kolejny kraj z moim kapciem. Rumunia, Mołdawia, patrzcie na to.
Pum.
Z kapciem jestem niepowstrzymany. Danio, twoja kolej.
O nie. Pum.
Czas zaatakować drugą stronę Bałtyka.
Pum.
Unia Polsko-Węgierska zostaw mnie proszę.
Pum.
Wziąłem sobie jeszcze kawałek Norwegii. Pum. Teraz Finlandia. Pum. Dokończę sobie Niemca, póki go nie ma. Pum. Tak na razie wygląda moje imperium.
Polską i zdobyte tereny damy Niemcom.
Okej. Pum.
Dobra, masz te tereny Niemcy.
Dzięki. Oni chyba nie znają mojej potęgi. Pum. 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 Tyle wystarczy.
Kurza. Na szczęście mam przy sobie mocną herbatkę. Belgia, Holandia, przyłączycie się do ataku?
Okej.
Pum.
Nie radzę my po herbatce.
A co powiecie na kapcia i różdżkę? Pum. Dobra, pozbyłem się ich z moich terenów. Muszę się pozbyć tego małego szkodnika.
Ale wiesz, że jestem neutralny.
Pum.
Dobra, idę na Islandię.
Pum. Halo U S A, wpadaj do Europy, zobacz co się odwala. Okej. Dobra, jestem. O nie, to jest przegięcie, trzeba zrzucić parę atomówek.
To teraz ja zrzucę na U S A i Brytanię.